You Calabrese do the mumble like a crazy with a mumble like a crazy, mumble, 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 mumble.
Hej, a więc witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku, którym będzie znowu wrap up. Tym razem lipcowym. Yy, więc bez zbędnego przedłużania zaczynajmy. W tym miesiącu przeczytałam osiem książek. Jeszcze czekajcie, tylko sprawdzę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Tak, osiem książek. I na mnie to jest w sumie dużo, bo w wakacje ja ogólnie dużo rzeczy robię i nie mam zazwyczaj też czasu na czytanie. Więc cieszę się, że przeczytałam te osiem książek i pokażę Wam chronologicznie, jakie czytałam. Więc pierwszą książką, którą zaczęłam czytać w sumie e, pod koniec czerwca, ale skończyłam ją pierwszego lipca, jest to książka Magiczne Drzewo Pojedynek Andrzeja Maleszki. I co do tej książki, to bardziej ją polecam młodszym ode mnie, bo ja mam piętnaście lat i tę książkę tak średnio mi się czytało, raczej jest przeznaczona dla młodszych czytelników. Mm. Ogólnie opowiada o przygodach Kukiego, Gabi, Zuli i Nikodema. Mam nadzieję, że nikogo nie pominęłam. I Blubka, yy, którzy wyjeżdżają na obóz szachowy i tam Kuki znajduje magiczne szachy i używa jednego z nich do stworzenia swojego sobowtóra, swojego klona, żeby nie mógł chodzić, żeby Kuki nie mógł chodzić na zajęcia, bo mu się po prostu nie chciało, nie podobały mu się. No i ten Ikuk, bo tak nazwali yy, sobowtóra Kukiego, klona, robi tam dziwne rzeczy. A jakie dokładnie rzeczy i jak się uporają z Ikukiem, dowiecie się właśnie czytając tę książkę. E, tak więc moja ocena to siedem na dziesięć. Kolejna książka, jaką przeczytałam, jest to piąta część yy, bardzo, bardzo długiej serii Heartland. I ja tutaj mam Co ma być, to będzie, czyli właśnie piątą część Lauren Brooke. I tutaj książka jest mega cieniutka, ma około dwustu stron. I ona opowiada o przygodach właśnie Amy, Trega, chyba Scotta jeszcze, jakoś tak. I oni tam właśnie zajmują się lecznicą dla koni, schroniskiem dla koni. No i dzieją, ogólnie oni tam się zajmują po prostu tymi końmi, ale to jest tylko tło tych wszystkich wydarzeń, bo tutaj tak naprawdę głównym wątkiem w tej książce są problemy rodzinne. No polecam, taka lekka książka do przeczytania na jeden wieczór. I przeczytałam również szóstą część, czyli Kiedyś zrozumiesz, która już troszeczkę bardziej mnie poruszyła, a szczególnie końcówka. Ja się wzruszam przy książkach bardzo łatwo i ta książka mnie właśnie wzruszyła. Ona również ma około dwustu stron.
Kolejna książka, to w ogóle zabierałam się za nią tak, że mi się jej nie chciało w ogóle czytać. Ale stwierdziłam, że jak już ją mam na tej półce, no to wypadałoby ją przeczytać. Jest to książka Isabel Merlin, Księżniczka Popu. <clears throat> Przepraszam. I tutaj um, <clears throat> mamy sytuację, w której poznajemy um, Lucy Rees, która jest córką y, dziennikarza, który podróżuje po świecie. Ona mieszka ze swoją babcią, jej mama niestety nie żyje. Um, no i pewnego dnia do jej babci odwiedza ich po prostu pewien pan, który proponuje Lucy wyjazd do Paryża i pracę jako towarzyszka sławnej gwiazdy muzyki pop, księżniczki właśnie pop, Arizony. No i Lucy się po dłuższym namyśle zgadza, bo tak naprawdę co ma do robienia? Co ma do stracenia? No i jedzie. I tam poznają nowych ludzi, którzy są kluczowi w sprawie, bo tak naprawdę to nie jest taka książka, na jaką wygląda, taka zwykła młodzieżówka, taka lekka, którą można sobie przeczytać i w ogóle nie przemyśleć. To jest taki, bym powiedziała, kryminał dla młodszych, dla nastolatków, tak bym to nazwała. I pomimo tego, że książka wygląda jak wygląda i ma taki tytuł, jaki ma tytuł, no to naprawdę warto przeczytać i ja na pewno do niej w przyszłości wrócę. Dalej przeczytałam książkę, która ma niezwykły klimat i jest to fantastyczna książka Piotra Patykiewicza, Łukasz i Kostur Czarownicy. Tutaj się dzieje, ta książka ma taki bajeczny klimat, że to jest po prostu wow. Jedna, jedna książka z najlepszych, jeżeli chodzi o klimat, u mnie na półce. Poznajemy tutaj Łukasza, który ma jechać na wakacje do Chorwacji. Niestety jego ojciec dostaje jakąś tam propozycję pracy, no i muszą zrezygnować z, wa- z wakacji, a mama Łukasza trafia do szpitala. No i chłopiec nie może zostać sam w domu, więc wysyłają go do ciotki Wandy, która okazuje się być czarownicą, jak już można wywnioskować. No i tyle Wam zdradzę, bo tak naprawdę gdybym Wam powiedziała więcej, to już by był spoiler, bo się tam od początku bardzo dużo dzieje. Także polecam naprawdę przeczytania. Dalej książka, którą może kojarzycie, bo ostatnio w sumie ktoś o niej opowiadał, chyba Anita z Book Reviews i Maja K. I jest to książka Mechtild Glesser, Strażniczka Książek. Książka również z fantastycznym klimatem, opowiada o Amy, która trafia na wyspę Stormsay razem ze swoją mamą i odkrywa tam, że ma dar wnikania, wnikania w książki, po prostu wchodzenia w nie, przeżywania przygód w nich. I książka ma bajeczny klimat. Jest wspaniała. Mi się osobiście bardzo podobała.
No i tutaj mogę Wam chyba zdradzić, że moją ulubioną postacią nie była Amy, nie był Will, nie była wcale ta mama Amy, Alexis, tylko moim ulubionym bohaterem był Werter. Jak ja widziałam sceny z Werterem, to po prostu się rozpływałam, tak go uwielbiam. Yy, tak więc polecam Wam naprawdę tę książkę, jest pełna humoru, tajemnic, super, naprawdę super książka na wakacje. Następna książka, jaką przeczytałam, yy, bardzo pozytywnie mnie zaskoczyła, jest to książka Jessica Park, To skomplikowane Julie. Książka opowiada o tytułowej Julie, która trafia do Bostonu na studia. Niestety okazuje się, że mieszkanie, które wynajęła, było tak naprawdę sprawką oszustów, bo nie ma takiego mieszkania w Bostonie. No i trafia do domu Watkinsów i tam poznaje Mata i Celeste, czyli rodzeństwo, które jest troszeczkę dziwne, a zwłaszcza Celeste. No i tam się wszystko zaczyna dziać. Poznaje Fina, znaczy poznaje Fina i się w nim zakochuje. I co potem? Tego dowiecie się czytając tę książkę, bo zakończenie Was totalnie rozwali. Mnie naprawdę tak rozwaliło zakończenie, że to jest wow. I z niecierpliwością czekam na drugą część, o ile w ogóle wyjdzie i chciałabym, żeby wyszła i żeby została jak najszybciej przetłumaczona, bo wow, naprawdę to był, to był sztos. I ostatnią książką, którą skończyłam czytać wczoraj, jest to książka, w której się zakochałam od pierwszej strony. I jest to książka C J Doherty, Wybrani. To było takie piękne, naprawdę to było takie piękne przeżycie czytając tę książkę. Wow. Wow, naprawdę wow. Ta książka od samego początku to była jedna wielka tajemnica. Jedna wielka tajemnica. Niczego tam się nie dowiadujemy, dopóki właśnie, no, zakończenie książki. Czekajcie na zakończenie książki, tam się wszystkiego dowiecie, ale naprawdę wow. Wow i jeszcze raz wow. I ja muszę zaopatrzyć się w kolejne y, części tej serii, bo mnie niesamowicie mnie wciągnęła. I ci, co czytali Wybranych, nie, niech piszą w komentarzach, czy wolą Sylvaina, czy Cartera, bo ja osobiście powiem, że wolę Cartera. Y, także to by było tyle w dzisiejszym filmiku, w dzisiejszym wrap-upie. Mam nadzieję, że Wam się spodobał i mam nadzieję, że sierpniowy stosik będzie większy od tego lipcowego. Może przeczytam dziesięć, może jedenaście książek, fajnie by było na pewno. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał i do zobaczenia w następnym filmiku. Cześć!